Przystępujemy do otwarcia ofert w przetargu na remont drogi gminnej w istniejącym pasie drogowym w miejscowości Michrów w gminie Pniewy. Gmina przeznaczyła na to zadanie dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy trzydzieści pięć złotych i trzydzieści osiem groszy. W terminie wpłynęło osiem,
Siedem.
siedem ofert. Przystępujemy do otwarcia ofert. Podmiot nazywa się Czystość, spółka jawna, Szczepańscy Jerzy, Jacek Dawid. Firma działa w Wołominie na ulicy Sławkowskiej dwadzieścia dwa. Oferują wykonanie zadania w cenie brutto trzysta jeden tysięcy dwieście osiemdziesiąt trzy złote i siedemdziesiąt dwa grosze. Zadanie będzie wykonane do czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Termin płatności trzydziestodniowy, okres gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Następną ofertę złożyła firma Aglet, spółka z o o, ulica Nowogrodzka trzydzieści jeden, Warszawa. Cena brutto <clears throat> dwieście siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt pięć złotych i osiemdziesiąt sześć groszy. Wykonanie zadania zaplanowano do czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Termin płatności trzydziestodniowy i termin gwarancji sześćdziesięciomiesięczny. Trzecia oferta. Firma Deso, firma wielobranżowa. Stanisław Sowiński, Dębowola siedemdziesiąt jeden, gmina Warka. Oferta na cenę brutto trzysta dwadzieścia cztery tysiące sto siedemnaście złotych i osiemdziesiąt trzy grosze. Wykonanie zadania do czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku, trzydziestodniowy okres płatności, sześćdziesiąt miesięcy gwarancji.
Oferta firmy Benevetto, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ulica Nowogrodzka pięćdziesiąt przez pięćset piętnaście, Warszawa. Kwota brutto trzysta czterdzieści sześć tysięcy pięćset czterdzieści pięć złotych i dwadzieścia cztery grosze.
Panie prezydencie, tak to akurat sekretarz się tym zajmował, ale mam to przetargu.
Wykonanie do czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku, termin płatności trzydziestodniowy, termin gwarancji sześćdziesięciomiesięczny.
Jak skończymy, to Nie, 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 nie. No to, to, to poza mną zawsze. Dobra.
Oferta firmy Brukbud.
Dobra.
Firma Brukbud, e, działa pod adresem Pogorzel, ulica Świerkowa trzydzieści jeden, Celestynów.
To konsorcjum.
To jest konsorcjum z firmą, e, Przedsiębiorstwo Robót Drogowych w Otwocku, spółka z o o, pod tym samym adresem.
To
Cena brutto trzysta czternaście tysięcy czterysta pięćdziesiąt dwa złote i osiemdziesiąt siedem groszy. Zaplanowano wykonanie inwestycji do czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku, trzydziestodniowy termin płatności, sześćdziesięciomiesięczny okres gwarancji. Oferta firmy Zyko Druk, spółka z o o. Spółka działa pod adresem ulica Żelazna trzy w Radomiu. Cena brutto dwieście sześćdziesiąt jeden tysięcy jedenaście złotych i osiem groszy. E, Zaplanowano wykonanie inwestycji do czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku z trzydziestodniowym terminem płatności, sześćdziesięciomiesięcznym okresem gwarancji. Przedsiębiorstwo Robót Inżynieryjno-Drogowych w Grójcu, spółka z o o, e, ulica Asfaltowa dwa, Jasieniec. Cena brutto trzysta dwadzieścia cztery tysiące pięć złotych i sześć groszy. Termin wykonania czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku, termin płatności trzydziestodniowy, termin gwarancji sześćdziesięciomiesięczny. Bardzo dziękujemy.